Kampania Join I T in Łódź jest realizowana przez I C T Polska Centralna Klaster.
Z wykształcenia jestem animatorem społeczno-kulturalnym. Skończyłam studia na Wydziale Pedagogicznym. Pracowałam przez dwa i pół roku w szkole jako lektor języka angielskiego. Później byłam event managerem i teraz trafiłam tutaj, jestem Scrum Masterem.
Całe życie spędziłam w Łodzi, urodziłam się tutaj i nigdy nie wyobrażałam sobie tego, żeby się gdzieś przeprowadzić, po prostu lubię to miasto. A więc każda moja praca musiała być w Łodzi. Jestem psychologiem, pracowałam wcześniej jako doradca zawodowy na uczelni i mam wrażenie, że tak koło trzydziestki wpadłam na genialny pomysł, że w sumie zawsze się zastanawiałam, czy dałabym radę zajmować się czymś bardziej ścisłym, bo jeszcze w liceum interesowała mnie sztuczna inteligencja i chciałam wiedzieć, jak to się robi, że te oprogramowania do robotów, one są takie w miarę, powiedziałabym, przyjazne dla użytkownika, nie? Że zachowują się coraz bardziej jak ludzie.
Od początku byłem skupiony na tym, żeby w branży I T pracować, no ja mam wykształcenie kierunkowe. Z jednej strony pasja, z drugiej strony kierunek na pewno przyszłościowy, tak? No te, tak jak siebie postrzegam dwanaście lat temu, no to I T, branża I T na pewno branżą, w której można się rozwijać.
Moja koleżanka tutaj zajmuje się rekrutacjami i zasugerowała, że mogę się nadawać na to stanowisko, więc postanowiłam spróbować. Napisałam C V, złożyłam je, przyszłam na rozmowę i dalej już się potoczyło.
To jest nieważne, co, co człowiek ma wpisane, co skończył, jaką ucz-, uczelnię. No waż-, ważne są dwie rzeczy. Po pierwsze, ważne są umiejętności, a po drugie sprawdzamy, czy człowiek, y, chce coś zrobić.
Szłam sobie ulicą i spotkałam koleżankę, która tutaj akurat pracuje i ona mi powiedziała, wiesz co, ja bym chciała, żebyś ty ze mną pracowała, żebyś była moim menedżerem, bo tak się fajnie z tobą gada.
Początki są takie, że nie wiesz nic, a potem coraz więcej się wyjaśnia, rozjaśnia i, i jest po prostu fajniej.
No i okazało się, że tak jak wszędzie, nie? Wysyłasz C V, <laughs> idziesz na rozmowę rekrutacyjną i jeżeli pasujesz, to możesz dostać po prostu pracę.
E, pracownik ma przypisanego, e, tak zwanego buddiego, czyli osobę, pierwszą osobę do kontaktu z każdym problemem, w sensie od najbardziej trywialnych, nie wiem, gdzie jest salka, do najbardziej skomplikowanych, jak sobie poradzić ze ściągnięciem kodu albo jak coś zakodować.
Najbardziej mi się podobają ludzie, z którymi pracuję. Uważam, że mam tą możliwość pracowania z naprawdę świetnymi ludźmi, którzy są specjalistami w swojej dziedzinie, którzy są, przychodzą jako nowi, więc są strasznymi takimi zapaleńcami. Oni się wszystkiego tutaj uczą, są strasznie tak po prostu po ludzku fajni, tworzą zespoły, można się z nimi dogadywać.
Jeżeli nie zrobisz tego pierwszego kroku, no to nie wiesz, co będzie dalej. I no, to jest tak jak, nie wiem, no, skakanie na bungee. No stoisz, stoisz w tej krawędzi, no i jeżeli chcesz przeżyć coś fajnego, to po prostu musisz zrobić ten krok do przodu.
I ja najzwyczajniej w świecie lubię tu przychodzić, wiesz, tak?